Z biegiem czasu styl życia ludzi się zmienia, a wraz z nim budynki, które tworzymy. Jak Turning Torso Tower w Szwecji, który spiralnie wznosi się ku niebu, albo Green Villa w Holandii, otoczona bujną zielenią i pokryta młodymi drzewami dookoła. W dzisiejszym odcinku Cudownych Faktów odkrywamy najpiękniejsze i najwyższe budynki na świecie, więc oglądaj do samego końca. Numer 10. Budynek Turning Torso. Zlokalizowany w Malmö w Szwecji, budowa Turning Torso rozpoczęła się w 2001 roku i zakończyła w sierpniu 2005 roku. I tak nazwa doskonale pasuje do konstrukcji. W miarę jak się wznosi, cała konstrukcja dosłownie się skręca. Uwierz lub nie, do czasu gdy dotrzesz na szczyt, konstrukcja obróciła się o pełne 90 stopni. Ten cud architektury został zaprojektowany przez hiszpańskiego architekta Santiago Calatrava. Ma wysokość 620 stóp, składa się z 9 bloków, 50 pięter i 147 mieszkań. Turning Torso to drugi najwyższy budynek w regionie nordyckim, zaprojektowany w stylu neofuturystycznym. Zdobył nawet prestiżową nagrodę Gold Emporis Skyscraper Award. Numer 9. Shanghai Tower. Shanghai Tower znajduje się w sercu Szanghaju w Chinach. Posiada 128 pięter i sięga 632 metrów wysokości. Często nazywany jednym z najpiękniejszych budynków w Chinach. Posiada również tytuł najwyższej i największej konstrukcji w kraju i zajmuje trzecie miejsce wśród najwyższych budynków na świecie. Zaprojektowany przez Gensler Architecture Services we współpracy z Shanghai Municipal Corporation, budowę rozpoczęto w listopadzie 2008 roku, a zakończono w kwietniu 2017 roku. Całkowity koszt wyniósł 2,5 miliarda dolarów. Wieża posiada również drugą najszybszą windę na świecie. Jego skręcony szczyt dodaje dramatyzmu całej konstrukcji. Jest oficjalnie najwyższym na świecie budynkiem z certyfikatem LEED Platinum. Numer 8. Wieża Warisan Merdeka. Wieża Warisan Merdeka znajduje się w Kuala Lumpur w Malezji. Osiąga imponującą wysokość 678,9 metra i ma 118 pięter. Możesz też usłyszeć, że nazywa się go Merdeka 118 lub Concentration Lager 118. To najwyższy budynek w całej Azji i drugi najwyższy na świecie. Wieża ta kosztowała oszałamiające 1,21 miliarda dolarów. Łącznie w tym budynku działa 87 wind, a architektura jest tak hipnotyzująca, że nie można oderwać wzroku. Numer 7. One World Trade Center. Wznosząc się na Manhattanie w Nowym Jorku, budowę One World Trade Center rozpoczęto w 2006 roku i zakończono w 2013 roku. Możesz znać go jako One WTC lub nawet Freedom Tower. Co szokujące, koszt budowy wyniósł około 3,9 miliarda dolarów. Został zaprojektowany przez architekta Davida Childsa i ma kształt wysokiego, lśniącego diamentu, szczególnie zachwycający, gdy światło słoneczne odbija się od jego powierzchni. O wysokości 541,3 metra, 104 piętrach i 74 windach, Jest drugim najwyższym budynkiem w USA i siódmym najwyższym na świecie. A oto coś fajnego, został zbudowany przy użyciu modelu 3D. Dziś One WTC jest jednym z najbardziej ikonicznych budynków na świecie. Numer 6. Świątynia Lotosu. Świątynia Lotosu znajduje się w centrum Indii, w Nowym Delhi. Budowę rozpoczęto w 1976 roku, a zakończono w grudniu 1986 roku. Została zaprojektowana przez irańskiego architekta Fariborza Sahbę, a koszt budowy wyniósł około 10 milionów dolarów. Patrząc z góry, konstrukcja idealnie przypomina kwiat lotosu. Każdego roku miliony turystów z całego świata przyjeżdżają, aby zobaczyć ten cud architektury. Numer 5. One Central Park. Witamy w One Central Park, w samym sercu Chippendale w Sydney. Ten oszałamiający kompleks składa się z dwóch wież mieszkalnych. Został zaprojektowany przez nikogo innego jak włoskiego architekta Gina Nuvella. One Central Park jest uważany za arcydzieło designu na arenie międzynarodowej. Cała ta konstrukcja jest pokryta zielenią od góry do dołu, co czyni ją tak wyjątkową. A oto coś, co cię zaskoczy. Na jego ścianach rośnie ponad 200 gatunków australijskich roślin. Jedno z mieszkań tutaj sprzedano za oszałamiający miliard dolarów, podczas gdy najtańszy lokal kosztował zaledwie 77 tysięcy dolarów. Australijska Rada Zielonego Budownictwa przyznała temu miejscu prestiżową ocenę 5 gwiazdek. Mieszkanie tutaj musi przypominać życie w prawdziwym ekoraju. Numer 4. Wieża Bank of China. Znana jako Bots Tower, wieża Bank of China jest prawdziwą ikoną. Dumnie stoi w samym sercu centralnego Hongkongu. Nazywa się wieżą Bank of China, ponieważ mieści siedzibę Bank of China Limited. Ta niezwykła wieża została zaprojektowana przez znanego chińsko-amerykańskiego architekta I.M. Peia wraz z LCP-em. Budowę rozpoczęto w 1985 roku, a zakończono w 1990 roku. Wieża ma wysokość 367,4 metra, to 1205,4 stopy. Składa się z imponujących 70 pięter. I tak, przez budynek kursuje 49 wind. Wygląd Bank of China Tower jest absolutnie oszałamiający. Numer 3. Green Villa MVRDV. Green Villa autorstwa MVRDV znajduje się w Sint-Michielsgestel w Holandii. To willa całkowicie zainspirowana naturą i wszystkim, co zielone. Nazwali ją Green Villa, ponieważ jest dosłownie owinięta zielenią. W rzeczywistości jest to czteropiętrowa willa z półkami na rośliny wbudowanymi w samą strukturę. Ten projekt zainspirował MVRDV tak bardzo, że postanowili stworzyć więcej podobnych. Ten poziom zieleni sprawia, że willa wyróżnia się na tle innych budynków na świecie. Bądź szczery, czy ta nie wydaje się zupełnie inna niż wszystkie inne budynki, które widziałeś? Numer 2. Burj Al Arab Jumeirah. Czy w ogóle możemy mówić o najpiękniejszych budynkach świata, nie wspominając o Dubaju? Nie ma mowy.
Burj Al Arab Jumeirah to luksusowy hotel z siedzibą w Dubaju. To oficjalnie pięciogwiazdkowy hotel, ale ludzie często nazywają go siedmiogwiazdkowym ze względu na luksus i piękno. Grupa Jumeirah jest właścicielem tego spektakularnego hotelu. Będziesz zdumiony, gdy dowiesz się, został zbudowany na sztucznej wyspie. Struktura Burj Al Arab została zainspirowana kształtem żagla. I tak, na dachu jest nawet miejsce na lądowisko dla helikopterów. Został zaprojektowany przez legendarnego architekta Toma Wrighta przy pomocy Atkins Consultancy. Jego budowa kosztowała prawie $1 miliard. Burj Al Arab Jumeirah stoi dumnie jako trzeci najwyższy hotel na świecie. Numer 1. Marina Bay Sands. Marina Bay Sands to luksusowy kurort w Singapurze, który otwarto w 2010 roku. To wspaniały pięciogwiazdkowy hotel, spójrz tylko na ten oszałamiający widok. Ten ośrodek łączy trzy wysokie budynki w jedną epicką konstrukcję. Te wieże są połączone w sposób naprawdę imponujący. Łącznie trzy wieże mają 55 pięter. Ten projekt wyszedł spod ręki genialnego architekta Moshe Safdie. Jego projekt uważany jest za jeden z najbardziej wyjątkowych i ikonicznych na świecie. Wieże dzielą się u podstawy na dwie części, a potem łączą się na szczycie. A na samym szczycie budynki są w pełni połączone. Zbudowanie tego ośrodka kosztowało zawrotne 3 miliardy dolarów. A kiedy w nocy zapalają się światła Marina Bay Sands, staje się absolutnie zachwycający. Daj nam znać w komentarzach, które z tych budynków chciałbyś odwiedzić. Jeśli chcesz więcej niesamowitych i pouczających filmów takich jak ten, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Jeśli jesteś tu nowy, możesz też obejrzeć nasze pozostałe filmy. Dzięki za oglądanie.